Jeden z najbardziej opłacalnych kalendarzy adwentowych. Dzisiaj otwieram mój ulubiony oraz wasz Flaconi. Wrzucam Wam do niego linka. Jest to kalendarz o sporej wartości. Również działa teraz na niego kod rabatowy. Znajdziecie w opisie. A jeżeli chcecie kupić tańszy kalendarz, również opłacalny, to wersja z poprzedniego roku jest dostępna jeszcze w sklepie, którą też bardzo polecam. W tym sklepie internetowym jest dostępny również luksusowy kalendarz adwentowy Revolution, Rituals, więc jest bardzo duży wybór. Wrzucam Wam linki do tych kalendarzy, zarówno do sweterka, który mam dzisiaj na sobie, znajdziecie wszystko w opisie. Jeżeli miałabym kupić jakiś kalendarz adwentowy w ciemno, to byłby ten. Zapłaciłam za niego pięćset osiemdziesiąt siedem złotych, co daje w przeliczeniu średnio za jedno okienko dwadzieścia cztery złote. Oczywiście przeliczę cenę każdego kosmetyku, ale podali wartość, jaka ma być w tym kalendarzu adwentowym, to dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt cztery złote. Rituals. Mamy tutaj dyfuzor zapachowy, cena to siedemdziesiąt dziewięć złotych. Taką pojemność również można kupić na stronie. I czas na numer dwa, co znajduje się w środku. Widzę tutaj mamy jakieś płateczki, maseczki. Dokładnie są to hialuronowe nawilżające płatki pod oczy. Za te dwie pary wychodzi mi tutaj około trzydzieści pięć złotych. Czas na trójeczkę. Trójka jest mała, ale myślę, że może być wartościowa. No powiem Wam, że to jest naprawdę kandydat do e, kalendarza adwentowego. Jednego z najlepszych tak ogólnie, jakie otwierałam, bo Flaconi zawsze wysoko trzyma poprzeczkę, ale po to też otwieram te kalendarze, żeby sprawdzić Versace. E, Dylan Purple. Bardzo ciekawi mnie ten zapach. Z chęcią sobie powącham. Wiem, że lubicie takie miniaturki perfum. I właśnie tutaj też jest taki malutki flakonik. pięćdziesiąt osiem złotych, pięć mililitrów. W nutach głowy mamy gorzką pomarańczę, sok z gruszki, bergamotkę. W sercu mamy fioletową frezję, w bazie cedr. No naprawdę bardzo ładny, taki słodki, kwiatowo-owocowy zapach. Numer cztery, tamten zapach jest takim kandydatem do kupienia przeze mnie. Tutaj malutka próbka, ale jest to marka droga. Sisley w pojemności dziesięć mililitrów trafił się krem do twarzy i w przeliczeniu z pełnego opakowania wychodzi on około sto siedemdziesiąt sześć złotych. Jest to krem do twarzy z różą, czarną różą, który ma nam wygładzać, rozjaśniać, liftingować, nawilżać i co nie tylko, więc no obiecanie producenta jak zwykle jest naprawdę duże, ale czy tutaj będzie to racja, to się dowiemy po używaniu. Piątka duża. Jak widzicie, mamy tutaj produkt z serii Wella, Wella Professional. Jest to szampon do włosów sto mililitrów. Taki oto szampon kosztuje sześćdziesiąt dziewięć złotych. Mamy tutaj omegę oraz A H A. No, bardzo ciekawe. Dobra, lecimy z szóstką. Co tym razem się znajdzie? Tu jest naprawdę bardzo ciężkie opakowanie i bardzo wielkie, jak widzicie.
Znajduje się tutaj kosmetyk z Nuxe i mm, tak jak patrzę po opakowaniu, to myślę, że to będzie to pełnowymiarowy. Jest to krem do twarzy z serii liftingującej. Pojemność to pięćdziesiąt mililitrów. Ten skoncentrowany krem do twarzy na noc kosztuje dwieście pięćdziesiąt cztery złote. I przechodzimy do siódemki. Ogólnie w tych kalendarzach adwentowych jest tak, że zawsze trafi się jakiś produkt, który jest e, takim hitem i to najczęściej nie jeden, więc na takie hity tutaj również czekamy. A tymczasem mamy, jest to, słuchajcie, serum. Serum do rzęs. Na początku wyglądało to jak próbka. Proszę tutaj nie ulec takim wrażeniom, ponieważ M dwa Beauty jest to połowa pełnowymiarowego opakowania. W pojemności dwa mililitry mamy serum do rzęs, tak jak mówiłam, za dwieście dwadzieścia pięć złotych. Numer osiem. Ogólnie swego czasu to była jakaś taka moda na te sera do rzęs. Ja dawno tego nie używałam. Czy wy używaliście? Ja trochę nawet zapomniałam o tego typu produktach, więc można tutaj poznać też nowe marki. I tutaj w Fekkai znajduje się Apple Cider, to na pewno będzie ładny zapach. Jest to scrub, peeling po prostu sześćdziesiąt mililitrów. Taki oto peeling siedemdziesiąt trzy złote. Ja ogólnie bardzo lubię owocowe zapachy i jabłkowe bardzo. Ostatnio mam wielką fazę na jabłka w jedzeniu i ogólnie we wszystkim. Tutaj taka malutka próbeczka, ale na pewno ona będzie wartościowa, bo to jest Benefit Professional, czyli po prostu baza wygładzająca. E, tutaj jest pojemność trzy mililitry, cena to trzydzieści pięć złotych. I przechodzimy do dziesiątki, do połowy dokładnie tego kalendarza. A nie, jeszcze nie, co ja mówię. dwanaście to jest połowa, sorry. W środku znajduje się no też bardzo wartościowy kosmetyk, ponieważ doktor Barbara Sturm to są kosmetyki molekularne i tutaj w pojemności trzy i pół mililitra znajduje się przeciwstarzeniowy krem pod oczy, którego nie mogę otworzyć w słoiczku, więc jak widzicie, mimo że to mała próbka, jest to profesjonalnie zapakowane. Licząc z pełnowymiarowego opakowania sto dziewięćdziesiąt trzy złote, więc dużo. No ogólnie tam są jakieś nowoczesne technologie użyte, więc ja tutaj nie będę za dużo o tym mówić, bo to by całego filmu nie starczyło. I czas na jedenastkę. W jedenastce znajduje się e, pasta do zębów i jest to pasta do zębów o zapachu, o zapachu, może o smaku kwiatowym. Ogólnie te pasty do zębów są jakieś takie Nie wiem, bym powiedziała luksusowe, ogólnie takie dosyć, dosyć znane, ale pojemność jest mała, ponieważ dwadzieścia pięć mililitrów. Blossom Tea, widziałam e, informację, że może być jeszcze drugi e, wariant, czyli Creamy Matcha. Generalnie cena jest to czternaście złotych, natomiast ja osobiście z tej pasty się nie cieszę. Dwunastka, ponieważ ja używam past do zębów tylko i wyłącznie bez fluoru, po żadne inne nie sięgam. I mamy tutaj Kerastę. No i to jest dosyć popularna marka produktów do włosów i tutaj znajduje się w pojemności pięćdziesiąt mililitrów. Resistance. Jest to produkt termoochronny, sześćdziesiąt pięć złotych za niego tutaj wychodzi. Trzynasteczkę zaraz tutaj obok mamy. Zobaczymy, czy będzie pechowa, czy szczęśliwa. Spójrzmy. Aj, no widzicie, coś tu się nie chce pokazać. Zawartość niebieska tubka, a w środku znajduje się balsam do ust z filtrem pięćdziesiąt, co uważam bardzo duży plus. Kokosowy, fajnie nawilżający. No i tutaj jest dziesięć gramów pojemność. Jest to oczywiście kosmetyk pełnowymiarowy. Marka Bondi Sands, dwadzieścia dziewięć złotych. I przechodzimy do pudełeczka z numerem czternastym, a w środku znajduje się Babor. Ten Babor też ma dosyć drogie swoje kosmetyki. Pojemność piętnaście mililitrów, przeciwzmarszczkowy krem H S R liftingujący. Taki oto kosmetyk kosztuje sto pięćdziesiąt złotych. Na stronie Babor można właśnie nawet go w tej pojemności kupić, więc nawet nie musiałam przeliczać z pełnego opakowania. I tutaj jest kosmetyk mi nieznany. Znów produkt do włosów Money, maska, która na, ma nam nadać taki połysk, pięćdziesiąt mililitrów. Color Wow and Chris Appleton. To jest wersja travel size i kosztuje osiemdziesiąt złotych. Przechodzimy do pudełeczka z numerem szesnaście. Ogólnie bardzo mnie ciekawi dwadzieścia trzy, <laughs> ale to jeszcze chwilę, bo jest naprawdę gigantyczne. I tutaj z firmy Pai. Te kosmetyki są mi bardzo dobrze znane i to akurat chyba jest mój ulubiony z tego. To są takie rozświetlające kropeleczki. Pojemność to jest dziesięć mililitrów, siedemdziesiąt dziewięć złotych. Nawet taką pojemność można sobie kupić. Siedemnastka, bardzo duża. Sprawdźmy, co tym razem. U, to, czy to coś więcej jest, czy to tylko taki mały produkt? Ja nie no, to coś tutaj przesadzili. Mogli jednak ten lakier do paznokci z firmy Lia wsadzić do mniejszego opakowania. To jest naprawdę przesada. Tamten lakier kosztował siedemdziesiąt złotych. Przejdźmy do numeru osiemnastego. A co mamy w osiemnastce?
No, coś tutaj wypakowanego aż po brzegi. I uwaga, jest to Laura Mercier. I bardzo fajnie puder, który ja Wam powiem, że ja bardzo lubię. Jego pojemność to dziewięć i trzy dziesiąte grama. To jest taki klasyk generalnie. Sporo osób używa go też jako taki ślubniaczek, wiecie, makijażystki, wizażystki. Bardzo fajny puder. Natomiast jak dla mnie drogi, dlatego go nie używam na co dzień, bo ja jakoś, nie wiem, bardzo dużo pudru zużywam. Cena takiego pudru sto sześćdziesiąt pięć złotych. Numer dziewiętnaście. Możecie mi napisać swój ulubiony puder. Ja mam ten Golden Rose. O, ale chciałabym może coś innego wytestować sobie. I tutaj mamy kolejny produkt do kompletu z, firm, z firmy Wella Professional Ultimate Repair siedemdziesiąt pięć mililitrów. Tym razem jest to głęboko odżywcza odżywka, maska. Cena taka sama jak przy szamponie, sześćdziesiąt dziewięć złotych. Numer dwadzieścia. I w dwudziestce będzie chyba coś dużego. Kurczę, nie mogę tego wyciągnąć. <laughs> Ale dobra. Udało się. Na pewno też jest to coś ciężkiego. W środku znajduje się tubeczka Hugo Boss Alive i jest to perfumowany krem do rąk oraz do ciała. Wydaje mi się, że te perfumowane do dłoni to jednak troszkę ciężko, bo mogą aż tak dobrze nie nawilżać. Tamten kosmetyk kosztował trzydzieści pięć złotych. Problem z tego typu kosmetykami ogólnie jest taki, że często one są w jakichś zestawach prezentowych, ale ciężko dostać je oddzielnie. I tutaj znajduje się Murad. Kurde, to jest mega drogi kosmetyk. Ja cię. I to jest pełnowymiarowe opakowanie. trzydzieści mililitrów. Ja nie wierzę. Nie, to jakby widząc to, dla mnie ten kalendarz adwentowy jest mega warty zakupu. Ja, jeżeli chodzi o opłacalność kalendarzy, zawsze stwierdzam, jak jest jakiś kosmetyk, który będę bardzo chciała używać, albo gdy jest coś mega wow. I ten oto kosmetyk kosztuje sześćset trzydzieści dziewięć złotych. Jest to serum rozjaśniające. Nie no, hit. Zawsze mi szkoda szczerze hajsu na te kosmetyki, a wiem, że są mega warte swojej ceny. Numer dwadzieścia dwa. Ja w ogóle chyba rozpocznę otwieranie od końca kalendarza adwentowe. Co wy na to? Bo ja tak się zawsze nie mogę doczekać, co będzie na końcu. <laughs> Czy to będzie źle, jak będę od końca otwierać? Dajcie znać. No i tutaj mamy Rio de... O nie, ja cały czas mówię Rio de Janeiro. No, Sol de Janeiro. Jest to Brazilian Bum Bum Cream. Bardzo fajny krem, bardzo ładnie pachnie. To jest mała pojemność, dwadzieścia pięć mililitrów. Lubię go, często ze sobą zabieram na jakieś wyjazdy. trzydzieści złotych. No i przechodzimy do Wyczekiwanego przeze mnie okienka dwadzieścia trzy. Kiko! O! Ale co tu się z tym Kiko stało? Widzicie, trochę porysowane. To się musiało otworzyć. No właśnie, bo w ogóle nie zabezpieczone to w środku. Oby było całe. Jest. No dobra, zobaczcie, to jest paletka. Mamy tutaj lusterko. Bardzo mi się podoba. Ładna ta paletka, fajne są cienie. Kiko to jest trochę u nas marka zapomniana, ale mówiliście, że bardzo lubicie kupować za granicą, no bo właśnie u nas wycofali sklepy. I taka oto paleteczka. Kosztuje sześćdziesiąt cztery złote i przechodzimy do ostatniego okienka dwadzieścia cztery. A w środku znajduje się, moi kochani, kosmetyk mega drogi, który znamy już z innych kalendarzy adwentowych, ale chyba nie był opakowany aż w karton, ponieważ jest to Augustinus Bader. Cena to trzysta sześćdziesiąt pięć złotych. Jest to kosmetyk The Rich Cream. Tutaj ma jakieś swoje technologie, jak ja to mówię, O L Siabadam, piętnaście mililitrów. No, powiem Wam, że te kosmetyki w tym kalendarzu naprawdę są mega wartościowe. Moi kochani, oto są wszystkie kosmetyki z tego kalendarza. Miały wynosić dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt cztery, a mi wyszło trzy tysiące pięćdziesiąt jeden, więc fajnie, fajnie, że na plus, bo często jest jednak tak, że wychodzi mi to jakoś mniej. Powiem Wam tak, dla mnie najfajniejszy kalendarz adwentowy, ponieważ mamy kosmetyk, dokładnie ten zawsze chciałam kupić. Było mi szkoda kasy, był bardzo drogi i Laura Mercier. Ja dla tych dwóch kosmetyków bym kupiła ten kalendarz adwentowy, reszta mogłabym oddać, mogło być gratisie, ale te dwa totalny hit. A reszta? Przecież tutaj też mamy bardzo dużo ciekawych i wartościowych kosmetyków. Sztosik!
Powiem tak, dla mnie to jest najlepszy kalendarz adwentowy w tym roku. Jestem zadowolona bardzo, bardzo i jest jeszcze na niego rabat dzisiaj, więc wrzucam Wam linka do niego w opisie i zapraszam Was do obejrzenia moich innych filmów, które wrzucam tutaj. Zapraszam i do zobaczenia jutro, buźka. Pa, pa.